Drugi sezon Squid Game zaskoczył nas wszystkich i myślę, że postacią, która najbardziej zaskakiwała nas na ekranie podczas wszystkich odcinków drugiego sezonu, był Young Il, znany bardziej być może jako lider albo też frontman, jak to zostało przetłumaczone w przypadku angielskiej wersji językowej. Dlaczego lider w drugim sezonie zdecydował się na dołączenie do drużyny zawodników? Z jakiej paki pomagał Ji Hoon Songowi realizować jego dziwaczny plan? I dlaczego w finale drugiego sezonu zabijał swoich zamiast ukrócić ten szalony plan w zarodku? Dziś nad tym wszystkim się razem zastanowimy, gdyż mam kilka ciekawych teorii na temat tego bohatera, a także wytłumaczeń dotyczących jego postępowania w drugim sezonie. Także jeśli jesteś zainteresowany, to usiądź wygodnie, zostaw łapkę w górze. Przypominam również o subskrypcji, bo to, nie ukrywam, pomaga mi rozwijać ten kanał, a my wlatujemy do tematu. W poprzednim materiale poświęconym Squid Game sezon drugi wspomniałem, że drugi sezon Squid Game otrzyma nowego bohatera, drugiego bohatera, którym będzie John Huang. I nie mogłem się bardziej mylić. Okazuje się, że John Huang jedynie w tych pierwszych odcinkach momentami przejmował środek ciężkości, ale w kolejnych odcinkach już nie odgrywał zbyt znaczącej roli. Paradoksalnie jednak znaczącą rolę zaczął odgrywać jego brat, czyli znany nam lider lub też Young Lee albo gracz z numerem 001, jak daje nam się poznać w dalszych odcinkach. Twórcy, wprowadzając lidera jako jednego z graczy, zaserwowali nam nie lada twist, jednak zastanawiające jest, po co lider pojawił się jako jeden z graczy. Pierwsza teoria, która myślę, że jest jak najbardziej wiarygodna, ale nie jest jedyną teorią tłumaczącą jego wybór, jest fakt, że wśród graczy tego sezonu znalazł się po raz kolejny Ji Hoo Song. I Ji Hoo Song daje pewną przewagę pozostałym graczom, przewagę w stosunku do zespołów, które brały udział w poprzednich częściach Squid Game, ponieważ zna już te zasady. Jak wiemy, Jin Hoo Song wygrał poprzednią edycję, zna gry, zna sposób pracy oprawców i tych strażników, którzy nadzorują Squid Game, co mogłoby sprawić, że rozgrywki w tym wydaniu finalnie poniosą fiasko. I sądzę właśnie, że udział lidera w rozgrywkach miał tutaj na celu wprowadzenie takiej własnej postaci, takiej wtyki można powiedzieć, wśród graczy, wtyki, która będzie poniekąd sabotować zamierzenia Ji Hoon Songa oraz kontrolować jego kolejne akcje, co moim zdaniem udaje się do pewnego momentu bardzo dobrze, zważywszy chociażby na jego udział w poszczególnych grach oraz to, jaką rolę odgrywa on w planie Ji Hoon Songa. Nie tłumaczy nam to jednak, czemu lider w finale sezonu zamiast ukrócić szalony plan Ji Hoon Songa, który polegał na tym, żeby przejąć od strażników broń i finalnie obalić strażników i zakończyć igrzyska, czemu lider nie zdecydował się tego planu ukrócić w zarodku, a wręcz aktywnie pomagał Ji Hoon Songowi w realizacji tego planu. Mało tego, strzelał do swoich, zabijał strażników, którzy w wyniku tego ataku finalnie ponieśli naprawdę bardzo duże straty.
Omal nie zakłócając rzeczywiście rozgrywek w całości. Na to też mam pewną teorię, ale zanim przejdziemy do wytłumaczenia tego, porozmawiajmy o postaci lidera. Jak wiemy, jest on bratem John Huanga i wiemy o jego losach tyle, że opuścił rodzinę jakiś czas temu i rodzina tak naprawdę nie ma z nim kontaktu. Dowiadujemy się również, że w przeszłości miał on bardzo poważnie chorą żonę, bodajże miała ona chorą wątrobę i rodziny nie stać było na operację. I prawdopodobnie dlatego lider, wcześniej znany jako In Huong, zdecydował się wziąć udział w igrzyskach. Pierwszy raz w rozgrywkach. Dowiadujemy się w serialu, że pierwszy raz wziął udział w rozgrywkach w 2015 roku. Co więcej, istnieje pewna teoria, że In Huang i John Huang są synami gracza z numerem 001 z pierwszego sezonu, czyli Il Nam O. Jak pamiętamy, pojawia się również wzmianka, że właśnie ojciec opuścił tę rodzinę wiele lat temu i nie wiadomo, co się z nim wydarzyło. Być może dlatego, że to właśnie on był odpowiedzialny przez te wszystkie lata za organizowanie rozrywek, jak dowiadujemy się w finale sezonu numer 1, w którym to postać umiera. Pamiętamy też, że lider właśnie był w momencie jego śmierci przy nim, co tłumaczyłoby fakt, że lider chciał towarzyszyć graczowi z numerem 001 w ostatnich chwilach jego życia. Co więcej, w jednej ze scen w pierwszym sezonie, kiedy Ji-Hoon Song chce oddać swoje mleko, ponieważ stwierdza, że za bardzo go nie lubi, gracz z numerem 001 mówi, że jest pod tym względem zupełnie jak jego syn, który nie cierpił mleka. I w drugim sezonie możemy też zauważyć scenę, w której lider chce oddać swoje mleko ciężarnej kobiecie, sugerując, że on nie potrzebuje go, że ona będzie go potrzebować bardziej i tak dalej. Co więcej, zarówno Il Nam O, jak i lider występują w rozgrywkach z numerem 001, co też może być pewnego rodzaju sugestią, że lider jest sukcesorem Il Nam O, czyli jego potomkiem. Może to również poniekąd tłumaczyć fakt, w jaki sposób lider stał się liderem, w jaki sposób ze zwykłego gracza, którym był w 2015 roku, doszedł do tak wysokiego stanowiska. Jakby fakt, że jest synem jednego z głównych, jeśli nie głównego organizatora całych tych igrzysk, myślę, że mógł mieć pod tym kątem bardzo istotne znaczenie. Zanim przejdę do finalnych konkluzji, dodam tylko, że stworzenie takiej całej otoczki wokół postaci lidera, stworzenie takiego podkładu pod jego przeszłość, pod jego background jest moim zdaniem zabiegiem celowym producentów serialu, ponieważ jestem w 90% przekonany, że twórcy, jeśli kolejne sezony Squid Game odniosą należyty sukces, stworzą coś w rodzaju spin-offu i spin-off ten będzie poświęcony właśnie postaci lidera, będzie miał miejsce w przeszłości, być może pokaże właśnie nam te pierwsze zawody z 2015 roku, w których lider wziął udział, pokaże jego trudną sytuację, z jaką wtedy się borykał I pokaże jego przemianę, pokaże, w jaki sposób z człowieka, który był zakochany w swojej kobiecie, którą jakby nie patrzeć tracił na swoich własnych oczach, staje się bezwzględnym mordercą, który bez cienia litości morduje różnych ludzi. Także stawiam, że ten spin-off się wydarzy, trzymajcie mnie za słowo, zobaczymy, co pokaże przyszłość. Jeśli chodzi natomiast o mordowanie poszczególnych postaci i strzelanie do swoich żołnierzy, można powiedzieć, tutaj warto jeszcze raz przyjrzeć się postaci Young Ila, czy właśnie lidera. Zwróćcie uwagę, że po pierwsze bohater ten nie ma problemu z zamordowaniem nikogo. Wydaje się totalnie wyzutym z uczuć bohaterem, wybitnym socjopatą, który zarówno nie ma problemu, żeby strzelać do swoich żołnierzy, jak i do ludzi, z którymi nawiązał naprawdę bliską znajomość. Chociażby świadczy o tym finałowa scena, w której bez wahania strzela on do przyjaciela Ji Hon-sunga. Zresztą jeśli chodzi o jego postawę w trakcie rozgrywek, również zauważamy jego bezwzględność. W momencie, kiedy w imię swojego przetrwania lider ma poświęcić czyjeś życie, nie zastanawia się nawet przez sekundę. Chyba że może mieć to wpływ na odbiór jego postaci w oczach Ji Hon-sunga czy innych graczy. Wtedy powstrzymuje się na tyle, na ile może, żeby nie wypaść z roli. Wydaje mi się, że najważniejszą przyczyną, dla której frontman dołączył do rozgrywek, poza oczywiście chęcią kontrolowania zachowania Ji Hon-sunga, jest chęć przeniesienia rozgrywek na nieco wyższy level. Jak pamiętamy, rozgrywki są organizowane przez wiele lat dla niesamowicie bogatych ludzi i ci ludzie uwielbiają patrzeć, jak inni ludzie giną. Jednak zauważcie, że co roku dostają oni praktycznie to samo, zmieniają się jedynie rodzaje rozgrywek. Natomiast w tym wypadku, poprzez dołączenie do zespołu graczy, lider sprawia, że tegoroczne zawody przybierają inną formę, co jeszcze bardziej może zadowolić niezwykle bogatych sponsorów. Po pierwsze, do gry zostaje wprowadzony zwycięzca poprzedniej edycji, czyli Ji Hon-sung. Samo to już wydaje się emocjonujące. Po drugie, tenże zwycięzca próbuje przekonać pozostałych zawodników, by ci nie brali udziału w dalszej części rozgrywek. Ale mimo wszystko nie udaje mu się. Jest on skazany na porażkę, co również dodaje pewnych walorów rozrywkowych całej rozgrywce. Po trzecie, mam wrażenie, że lider chce stworzyć tym razem wrażenie takich meta rozgrywek, czyli rozgrywek, które nie dzieją się już wyłącznie w takiej zamkniętej formie boksa, ale zaczynają przenosić się na nieco inny poziom. W momencie, kiedy Ji Hon-sung proponuje mu zaatakowanie strażników, odebranie im broni i zaatakowanie głównego centrum dowodzenia, lider mógł wielokrotnie przeszkodzić mu w realizacji tego planu. Mógł zrobić wiele rzeczy, żeby do tego nie dopuścić. Mimo to lider strzela do swoich, bierze udział w planie Ji Hon-sunga, odbiera strażnikom broń i razem z nim aktywnie brnie do przodu, praktycznie w całości realizując plan Ji Hong-sunga. Jedynie pod koniec lider wymyka się z tej swojej roli, udaje martwego, przyodziewa swoją maskę i finalnie wymierza karę buntownikom, ale mimo wszystko do tego momentu można powiedzieć, że ryzyko upadku tych igrzysk wisiało na włosku. I wydaje mi się, że dla osoby, która ogląda tego typu rozrywkę, która wychodzi poza swój schemat, staje się właśnie meta rozrywką, mogłoby to być niezwykle interesujące i myślę, że taki też był cel działań lidera w drugim sezonie Squid Games. Dajcie znać, co o tym myślicie. Jestem ciekaw, jakie są wasze teorie i jakie jeszcze ciekawostki na temat lidera udało wam się wyczytać poprzez oglądanie filmu, czy też oglądanie różnych innych materiałów poświęconym najnowszemu sezonowi Squid Game. Pamiętajcie również o zostawieniu łapki, żebym wiedział, czy takie materiały wam się podobają i czy być może warto dalej eksplorować tematykę Squid Game, ponieważ myślę, że z tego sezonu dałoby się wygrzebać jeszcze kilka ciekawych esejów bądź teorii na ten temat. Dajcie znać, tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmach.